Dziewczyny, chłopaki, mamy dla was zupełnie nowy odcinek. Przygotujcie się na wyzwanie Dobra dziewczyna kontra zła dziewczyna. Czeka was wiele niespodzianek. Miłego oglądania. Kelly, co u ciebie, kujonko? Czas na zaliczenie semestru, co? Nasza dziewczyna pakuje się radośnie, w końcu idzie do szkoły. Nie jesteście tacy jak Kelly? Nie martwcie się, niewielu podziela jej miłość do nauki. A teraz poznajcie naszą drugą dziewczynę. Nie spodziewaliście się jej tutaj znaleźć. Stary, musisz być ostrożny. To jedna z najbardziej znanych kryminalistek i ma tylko szesnaście lat. Poznajcie Mary. Uuu, ta dziewczyna na pewno was przestraszy. Ona i Kelly to całkowite przeciwieństwa. Okej, miłego dnia w szkole. Dzisiaj test. Kelly jest tak dobrze przygotowana, że skończyła go w mgnieniu oka. Szóstka z plusem dla ciebie, dziewczyno. Teraz odpoczywaj i czytaj do woli. Wspaniała robota. Mary, halo? Czas na test. Co ty? Czy ona właśnie? Na nauczycielkę? Rozumiem, że w dniu testu wszyscy są zdenerwowani, ale to, to jest nieprawdopodobne. Witamy w kinie. Hej, Mary, gdzie jest twój bilet? O, racja. Dobry piesek, bierz go. To dobry piesek, ale do ataku. Czas na darmowy film? Ale narobiłaś. Mój pieseczek. Nikt nie może się nawet skupić na filmie, gdy w kinie jest pies. Aaa! Hej, patrzcie! Nadchodzi Kelly z Twinkie. Musicie zrozumieć, nasz strażnik miał dziś spore przejścia z psami. I nie chce żadnych kłopotów. Wchodźcie. Ojej, ojej! Słyszycie to? Mary, co ci się stało? Pozornie niewinny piesek Kelly to malutki wojownik. Nie ocenia się książki po okładce. Och, Twinkie, ty słodki pieseczku. Słodki? Powiedziałaś słodki? Uuu. Zły chłopiec Denny. Taki przystojny. Nawet kujonki się w nim kochają. Ale nikt nie ma u niego szans przy Mary. To tak jakby byli dla siebie stworzeni.
Ale ona jest skłonna pomóc Kelly. Potrzebna jest przemiana, jeśli chcesz skraść jego serce. Wyzwanie przyjęte. Ubierzmy naszą dziewczynę w jakieś buntownicze ciuchy. Co o tym myślisz, Mer? No dobra, co powiesz na coś takiego? Potrzymaj to. To będzie ekstra. Małe buntownicze zdobienie na koszulce. Myślę, że wyszło świetnie. Zwracasz na siebie uwagę. Idealnie. Nie będziemy potrzebować tych głupich rękawów. Wyglądasz odjazdowo, Kel. Kto by pomyślał, że bycie złym może być takie dobre? Tatuaż! Jesteś gotowa, aby skraść kilka serc. Przed wami dobra dziewczyna, która stała się zła. Kelly! Wymiatasz! Musisz udowodnić, że nie tylko wyglądem. Czas zrobić coś złego. Idź w ślady Mary. Bam! Bardzo przepraszam. A masz! Tam jest Den. Idź z nim pogadać. Zachowuj się naturalnie, Kelly. Cześć! Nie! Denny nie witał się z Kelly. On witał się ze swoją kujonką? Lekcja na dziś. Zawsze bądź sobą. W klasie. Nudy dla każdego oprócz Kelly. Ale jak dobrze mieć ją w swojej klasie. Chcesz odpisać pracę domową? Nie ma problemu, Elza. Proszę. O, Denny, jesteś głodny? Nie ma problemu. Kelly zawsze chętnie dzieli się swoim pysznym lunchem. Co za anioł. Lekcja zaraz się zacznie. Zła dziewczyna Mary jest tutaj. Ustawcie się, ustawcie się w szeregu. Czas na haracz. Ofiara dla Mary równa się zwolnienie z publicznego upokarzania. I wierzcie mi, zapłacilibyście wszystko, żeby się od tego uwolnić. Pani Donovan jest oburzona. Nie możesz tak traktować jej słodkich uczniów. Nie ujdzie ci to na sucho. Praca domowa? O nie! Więc, pani Donovan, jak idzie ta reprymenda? Najlepsza uczennica? Tak, Mary musi mieć przy sobie strażnika w klasie. Ona jest nieprzewidywalna. Co my tu mamy? Strażnik flirtuje z panią Donovan. Ulala! Pani Donovan, ty kociaku.
Hmm?
Mary jest w szoku. Obrzydliwe. Mam rację? Idźcie sobie stąd.
Nie ma go? Co do... Jakiś pomysł. Kiedy oni są rozkojarzeni, Mary może robić swoje własne sztuczki. Proszę, usiądź. Ona przygotuje dla was najdoskonalszą randkę. Nie widzicie? Jest zreformowaną, słodką dziewczyną. Jak miło! Kolacja przy świecach na środku klasy. Miłej zabawy, gołąbeczki. Kelly, omijacie całe przedstawienie. Ona widzi coś innego. Mary coś kombinuje. Ale strażnik i pani Donovan są zbyt zajęci, by zobaczyć olbrzymi baner alarmowy Kelly. O rety! Wiesz co? Będziesz musiała im przeszkodzić, Kelly. Halo! Więźniarka ucieka! Jest już poza budynkiem. Nadchodzi makaron! O nie! Randka zrujnowana. Tak mi przykro. Nadjeżdża kujonka. Wii! Pędzi jak wiatr, dziewczyno. Wow! Patrzcie na buntowniczą Mary. Ona i jej zły chłopak jadą motocyklem. Kelly, patrz! Ale prędkość! Aż silnik tego nie wytrzymał. Jej! O, rety! Kelly, czy pomożesz naszej przyjaciółce? Ha! Wygląda na to, że nie przegapiłaby okazji, żeby zabrać Mer do szkoły na swoim rowerku Barbie. Wskakuj! To jakiś żart. Wyglądacie świetnie. I nie, ten rower nie pojedzie szybciej. O, Mary, masz nową sąsiadkę. Kelly, co ona mogła zrobić? Ona jest niewinna, na pewno. Och, biedna dziewczyna. A teraz utknęła z łobuzem stulecia. To nie fair. Kelly musi być bardzo ostrożna, aby utrzymać Mary w jak najlepszym nastroju. Inaczej kto wie, do czego ta dziewczyna jest zdolna. Do mycia. Ale kiedy przychodzi strażnik, Mary szybko przejmuje sprzątanie. Dobra postawa daje dodatkowe punkty u tutejszych strażników. Ale to zachowanie nie trwa długo. Łóżko Kelly! Nie! Prezent? Dla ciebie za dobre zachowanie. Jakim cudem Mary się dobrze zachowuje?
I tort dla słodkiej Kelly. Strażnik musi zobaczyć, że Mary jest grzeczną dziewczynką. Eee, nie ma mowy, Mary tego dłużej nie zniesie. I w ten sposób zamienia się przekąskami z Mary, wbrew jej woli. Tort ma teraz Mary. Jakie to niegrzeczne. Na pewno jest przepyszny. Hmm, czekajcie. W środku babeczek jest klucz. Kelly, wychodzisz stąd. No już, uciekaj. Wygląda na to, że Mary miała lepszą nagrodę. Szkoda, że jej nie wykorzystała. Trzymaj się, dziewczyno. Straż! Wypuśćcie mnie stąd! <laughs> Wielkie dzięki za oglądanie. Doczekaliście się na nasze wpadki, więc usiądźcie wygodnie i cieszcie się tymi głupimi momentami. Nowe odcinki pojawiają się cały czas, więc pamiętajcie o subskrypcji i dzwoneczku. I nie krępujcie się zostawić nam komentarzy. Do zobaczenia! Podpisano Załoga.